W tym materiale pokażę i opowiem, jak przygotować terrarium dla drzewołazów lub liściołazów. Drzewołazy, liściołazy to małe żabki pochodzące z Ameryki Południowej. Mają różne kolory i wygląd. W naturze są bardzo toksyczne, natomiast w hodowli nie posiadają toksyn. Są popularne w hodowli ze względu na swoje przepiękne kolory. Do zapewnienia odpowiednich warunków potrzebujemy terrarium. Wymiar terrarium trzeba dostosować w zależności od gatunku oraz ilości osobników, jakie chcemy mieć w terrarium. Moje terrarium ma wymiary 45-45 na 60 cm. W środku jest ścianka strukturalna wykonana z korka ekspandowanego. Struktury wyrobione są widelcem i przyklejona jest ona z tyłu do szyby silikonem akwarystycznym. Sposób, jak wykonać taką ściankę, jest również na naszym kanale w innym filmie. W terrariach z żywą roślinnością bardzo ważne jest oświetlenie. Tutaj mamy LED do roślin z różnymi barwami. Wspomagają one wzrost roślin oraz sprawiają, że rośliny są bardziej wybarwione i mają więcej kolorów. W terrarium stworzymy mały płaski basen. Aby go wykonać, tworzę barierę w rogu terrarium z korzeni mangrowca. Drzewołazy, liściołazy będą mogły swobodnie wchodzić i wychodzić do basenu. Basen nie może być zbyt głęboki, aby płazy się nie utopiły. Niestety, ale drzewołazy nie potrafią pływać. Następnie tworzę strefę drenażową z keramzytu, wysypuję go do poziomu oddzielających korzeni, tak aby woda, która będzie na dnie zbiornika, była w strefie drenażu. Dodatkowo nadmiar wody z podlewania roślin będzie spływał do właśnie tej strefy drenażowej. Na keramzyt rozkładam materiał, który zapobiega przedostaniu się podłoża do strefy drenażowej. Natomiast woda swobodnie może przepływać. Wszystkie te produkty oraz inne znajdziecie na naszej stronie internetowej www.vantisterra.pl. Następnie dodaję podłoże, jest ono również bardzo ważne w przypadku takiego terrarium. Jest to podłoże bioaktywne z węglem aktywnym i świetnie sprawdza się w terrarium z żywymi roślinami oraz ekipą sprzątającą, czyli małymi organizmami, które rozkładają martwą materię, resztki pokarmu oraz odchody zwierząt. W ten sposób tworzymy, powiedzmy, taki mini ekosystem i tworzy się tu nam w terrarium biologia, która pomaga nam utrzymać w dobrej kondycji zarówno rośliny, jak i zwierzęta. Dodatkowo dosypałem tutaj jeszcze nasze dawne, limitowane podłoże, które jest stricte z amazońskiej dżungli. I czas na główny element dekoracji, czyli korzenie. Używam w tym wypadku korzeni Vinewood. Ustawiam go jako główny element całego terrarium, a następnie, żeby wykorzystać całą przestrzeń, dodaję jeszcze drugi korzeń, aby zająć więcej przestrzeni i mieć lepszą optykę na to, jak wygląda terrarium. Polecam wykorzystywać w zbiornikach jeden lub góra dwa rodzaje korzeni, wtedy zbiornik wygląda bardziej estetycznie. No i czas na rośliny. Sadzę tutaj małe sadzonki różnych gatunków tropikalnych roślin. Filodendrony, pilee, syngonium, fikusy, neoregelie, skrytokwiat.
Najlepiej dobrać rośliny takie, które nam się po prostu podobają oraz wytrzymują bardzo wysoką wilgotność. Rodzajów i gatunków roślin jest bardzo, bardzo dużo, także tutaj polecam wdrożyć się po prostu w temat i te rośliny, które nam się po prostu podobają i nadają się do terrariów egzotycznych, gdzie mamy wysoką wilgotność, to polecam po prostu zaopatrzyć się w jakieś sadzonki i swobodnie je po prostu porozsadzać w terrarium, tak aby miały również miejsce do porostania całości. Daję małe sadzonki, więc może teraz tutaj całe terrarium nie wygląda jakoś bardzo niesamowicie i imponująco. Natomiast zaufajcie mi, to terrarium bardzo się rozrośnie i te rośliny zajmą całą tutaj przestrzeń i dopiero po czasie będzie można zauważyć, jak to ładnie wygląda i wtedy będziemy mieli taki prawdziwy las tropikalny. Nie polecam od razu dodać jakby dużo części roślin, bo po prostu jak rośliny się rozrastają, to nie będziemy widzieć ani zwierząt, ani nie będą miały części roślin światła, przez co po prostu ten zbiornik nie będzie wyglądał tak fajnie. Może będzie wyglądał fajnie na początku, jak już od razu go obsadzimy, natomiast z czasem będzie coraz gorszy, będziemy musieli częściej przycinać. Jeśli damy małe sadzonki, to uwierzcie mi, że każda roślina znajdzie swoją część i będzie mogła swobodniej się rozwijać i będzie ładniej to wyglądało. Dla porównania daję tutaj jakby inne terraria, które mam również z drzewołazami i liściołazami. Możecie sobie zauważyć, jak te zbiorniki ładnie się rozrosły i wyglądają bardzo, bardzo efektownie. Jeśli chcecie zobaczyć takie zbiorniki na żywo, to zapraszam Was do odwiedzenia naszego egzotarium. Jest to stała wystawa zwierząt egzotycznych, która znajduje się w Krakowie na ulicy Mazowieckiej 88. Możecie zobaczyć tutaj nie tylko drzewołazy, liściołazy, ale również inne płazy, gady oraz bezkręgowce. Po roślinach dodaję również elementy dekoracyjne takie jak susz egzotyczny oraz ksaksim z Ameryki Południowej. Jest to dodatkowe elementy, tak aby urozmaicić ściółkę. W basenie jako podłoże używam czarnego żwiru, aby pasował do całości ciemnego tła. Następnie nalewam wodę na spód terrarium. W ten sposób stworzył się basen oraz rośliny będą mogły również pociągać sobie korzeniami wodę, gdy będą tylko tego chciały. Wszystko posypuję egzotycznymi listkami dla naturalnego wyglądu ściółki leśnej. Zraszam całość, najlepiej wodą destylowaną lub z filtra RO, aby nie było kamienia na szybach i nasz zbiornik mógł długo wyglądać estetycznie. Można również zamontować sobie automatyczne zraszanie lub zraszyć cyklicznie, to już kwestia tylko i wyłącznie nasza, jak chcemy sobie zorganizować czas i terrarium. Mamy terrarium gotowe. Ja nie dogrzewam tutaj w żaden sposób zbiornika, ponieważ moje wszystkie pomieszczenia są dogrzewane jako całość i utrzymuje się tutaj inna temperatura niż mamy ją w pokojach, bo mam dużo wyższą temperaturę oraz wilgotność. Natomiast my możemy dogrzewać albo matą grzewczą, albo jakąś żarówką grzewczą o słabej mocy, na przykład 25 W, która będzie naturalnie dogrzewała nasz zbiornik od góry. Pamiętajmy o tym, aby przy drzewołazach i liściołazach utrzymywać wysoką wilgotność około 90%.
Jeśli chodzi o temperaturę, to optymalnie jest 24-26 stopni. Pamiętajcie, że wszystko trzeba dostosować też do gatunków, jakie mamy z drzewołazów i liściołazów. Niektóre są bardziej wymagające, inne są prostsze w hodowli. Przeczytać o tym gatunku i wtedy budować dla nich zbiornik. Natomiast mniej więcej ogólnie dla większości drzewołazów i liściołazów taki zbiornik, jak tutaj przedstawiłem, jest idealny do zamieszkania. Zawsze warto sobie zaopatrzyć się w te drzewołazy, które nam się po prostu podobają.